Witam serdecznie. Zapraszam na krótką powtórkę, jak przeliczać jednostki. Przygotowałam tutaj sobie zestaw przedrostków, które dodajemy, aby wyrazić krotność danej jednostki. Naszym zadaniem będzie zamiana kilometrów na decymetry bądź dekametrów na centymetry. To, co nam potrzeba. Pamiętajcie, że tak naprawdę do każdej jednostki można dodać przedrostek, choć wiem, że część tych jednostek wydaje się dziwna w brzmieniu, ale gwarantuję, że taką jednostkę można sobie stworzyć i stosować. Czyli od czego zaczynamy? Pokażę, jak wykonuje się takie przeliczenie na jednostce długości, czyli metrze. Tu sobie wpisuję jako tą jednostkę podstawową. No i teraz cała zasada polega na tym, aby przesuwać przecinek w wartości wielkości fizycznej. Musimy tylko sobie zapisać pod odpowiednim przedrostkiem odpowiednią liczbę. Dobrze, zrobimy trzy przypadki, czyli zamienimy sobie metry na kilometry, metry na na przykład centymetry. I trzeci przypadek, jaki sobie zrobimy, to będzie zamiana kilometrów na jakąś mniejszą jednostkę. Za chwilę zobaczymy. Czyli jak zamienić metry na, zacznijmy może od mniejszej, czyli na milimetry. I pierwszy przykład, jak zamienić 3,2 metra na milimetry, czyli ile to jest milimetrów. Milimetrów. Jak to robimy? Mamy metry pod metrami i sprawdzamy teraz, ile kroków musimy wykonać, aby dotrzeć do przedrostka mili. 1, 2, 3 kroki. 3 kroki oznacza, że muszę przesunąć przecinek o 3 miejsca w tą stronę, w którą przesuwałam, w którą stronę tutaj rysowałam strzałkę. Czyli mamy tak, jedno miejsce, drugie, trzecie. Czyli tak naprawdę muszę tutaj dopisać, tu musiałabym dopisać jedno 0, drugie 0, czyli mamy 3, 2 i 2 zera. I w ten sposób przeliczyliśmy metry na milimetry. Dobrze, to spróbujmy przeliczyć tą samą wielkość, ale na kilometry. Zapiszę sobie jeszcze raz tutaj, żeby było czytelnie. Metrów. Ile to jest kilometrów?
Bo tutaj będę szukać tej wielkości. Dobra. Wszystko wykonujemy dokładnie tak samo, czyli od metrów liczymy kroki do kilometrów. Raz, dwa, trzy. Czyli mamy trzy kroki, ale tym razem w lewą stronę. Czyli uwaga, nasz przecinek będziemy przesuwać teraz w lewą stronę. Ja sobie wezmę inny kolorek, żeby było lepiej widać. Czyli mamy jedno miejsce, drugie miejsce, trzecie przecinek. Czyli mamy tutaj jedno zero do dopisania, drugie zero do dopisania i wtedy przecinek. Czyli nasza szukana wartość to jest 0,0032 kilometra. Czy da się przeliczyć jakąś jednostkę z lewej strony na prawą stronę? Oczywiście, że się da, tak? Czyli na przykład zróbmy to na takiej jednostce, która jest przedrostkiem hekta. I najczęściej nam się kojarzy, to są hektopaskale, tak? Czyli przeliczymy sobie tutaj, teraz będę, o może tutaj na dole będę pisać, czyli mamy 4,1 hektopaskala. Ile to jest centypaskali? Czyli C, P, A. Ile to jest? Ok, teraz co musimy zrobić? Policzyć, ile kroków mamy od hekta do centy. Czyli będę sobie tutaj rysować teraz zieloną linię, albo może jeszcze weźmiemy inny kolor, różową. Dobra, liczymy. 1, 2, 3, 4. 4 kroki, czyli nasz przecinek musimy przesunąć o 4 miejsca, uwaga, w prawą stronę, w tą stronę, w którą szliśmy, szukając przedrostka. Czyli mamy raz, 2, 3, 4. Czyli raz, 2, 3, zaraz jeszcze trzeba dopisać. Czyli mamy 4, 1, raz, 2, 3. I gotowe. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.